Tak, yy, mój kolega z Iraku chce poślubić piękną Magdalenę I ona yy, jest nie za bardzo zadowolona z jego zdjęć, i on chce teraz jej wytłumaczyć, co jest grane, jak ona do niego przyjedzie. Proszę, powiedz, mój kolego. Kifik Magdalena, wiegiestija Magdalena. Klu Tamam Magdalena, Magdalena Tak, dziękuję. Tak, a teraz powiedz po arabsku i po swojemu. Jak ty byś Magdalenę tutaj przyjął, bo masz duży, ładny dom i masz psa i kota i kanarki i w ogóle y, powiedz jej, ile ty pracujesz, ile zarabiasz. Powiedz, zaraz. Harasiow. tamam mam Magdalena. Das Artur will ich rydę of arabisz. By ty rydę arabisz? Nein, gienug. Ja doch. Nein, wa, wa da tu ja... for polonez? Ich erkläre Magdalena verstehen ganz gut, aber Magdalena wollte wissen, was du sprichst. Arabisch? Ja, okay. Mach mal Arabisch einfach so. Nein, genug. Nein. Nur habe ich, mal ich so. gefragt, keine wie Angst. Keine Angst. Mach Nein, mal. keine Angst, aber muss, Arabisch. Respekt, muss Respekt. Ich sage jetzt Arabisch. Ja. Hallo <laughs> Gut? Gut. Und was Sie gesagt? Du gesagt, Magdalena ist perfekte Frau. Ah, ja. Guck an, Ich spreche perfekt Arabisch. <laughs> ja, natürlich. Das ist Marhaba. <laughs> ja, okay, danke schön. Merci Dziękujemy, Danke, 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 auf Wiedersehen. Das do vidzenia.